W Grupie Azoty Police funkcjonuje Biuro Zarządzania Majątkiem Produkcyjnym, którego częścią działań jest prowadzenie i dystrybucja mapy cyfrowej. Ze względu na dużą ilość zgromadzonych arkuszy mapowych w formie klasycznej zaistniała potrzeba ich przetworzenia do wersji cyfrowej i już na początku lat 90. XX wieku rozpoczęła się informatyzacja zasobów mapowych. Obecnie mapa cyfrowa zastąpiła klasyczne arkusze, wtórniki, dokumenty i matryce.
Wszystko, co w zakładach się zaczyna, zaczyna się od mapy i kończy się na mapie. Zaczyna się od mapy w procesie inwestycyjnym, kiedy to należy zrobić rozeznanie geologiczne i tutaj wykonuje się badania gruntu, które stwierdzają, czy dane podłoże nadaje się do inwestycji, tudzież jakie nakłady trzeba ponieść, aby tą inwestycję postawić. I takim ważnym elementem funkcjonowania tej mapy cyfrowej jest zadanie jak w najszybszym czasie dostarczyć tą informację do jak największej ilości użytkowników oraz to, aby użytkownicy na różnym szczeblu podejmowali szybką i trafną decyzję.
Mapa cyfrowa, będąca materiałem geodezyjnym, służy także jako podkład do tworzenia innych map i planów. Na jej podstawie tworzone są m.in. mapy branżowe, tematyczne, inwestycyjne i strategiczno-biznesowe, a także systemy GIS-owe. Opracowania te wynikają z potrzeb użytkowników całego zakładu na różnych szczeblach.
Moim zadaniem jest aktualizowanie i budowanie systemu informacji przestrzennej oraz mapy cyfrowej. Są to dane zbierane na podstawie wykonywanych prac geodezyjnych. Często pozyskiwane informacje są z poszczególnych wydziałów, od użytkowników wydziałów, a także i nasze wywiady terenowe, dane, które jesteśmy w stanie zebrać sami, czyli idąc bezpośrednio w teren, zobaczyć, czego dotyczy dany obiekt. Jesteśmy w stanie uzupełnić atrybuty poszczególnych obiektów, no, przez co jakby rozbudowujemy naszą bazę danych dotyczących każdego obiektu znajdującego się na terenie Grupy Azoty.
By uniknąć awarii i nieplanowanych postojów na produkcji, każda praca ziemna na terenie Grupy Azoty musi być zweryfikowana i zaakceptowana pod względem zgodności z mapą cyfrową. Stąd ścisła współpraca ze spółkami zależnymi, podmiotami zewnętrznymi wykonującymi pracę na rzecz Grupy Azoty Police oraz z Grupą Azoty Polyolefins w zakresie granic oddziaływania ich inwestycji.